Model Kalkulator Kosztów Zaniechania to nowy sposób na prowadzenie nowoczesnej i aktywnej polityki społecznej. Projekt skierowany jest do decydentów i realizatorów lokalnych działań, przedstawicieli władz samorządów Mazowsza, pracowników instytucji pomocy społecznej oraz ludzi potrzebujących wsparcia w powrocie do samodzielności w swoim życiu, niezależnie od codziennych problemów. W polityce społecznej najważniejsze są profilaktyka i aktywizacja osób wykluczonych społecznie, a działania interwencyjne powinny być ostatecznością. Dlatego czas na zmiany w sztuce pomagania. W dzisiejszej audycji odwiedzimy gminę Sarnaki i opowiemy o katalogu innowacji społecznych.
Elżbieta Kozioł, kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sarnakach. Sarnaki to jest najbardziej wysunięta na wschód gmina powiatu łosickiego. Mieszkańców mamy około pięć tysięcy. I co jest zjawiskiem niepokojącym, że liczba mieszkańców z roku na rok spada. Następnym zjawiskiem, które daje dużo do myślenia, no zresztą występującym na terenie całej Polski, jest to, że nasze społeczeństwo się starzeje. Ale żeby tego było mało, to osoby samotne, które zostają na wsi, które tutaj są, w pewnym momencie staną się kiedyś naszymi klientami, to nie są osoby, które nie, nie mają nikogo bliskiego. Są to osoby, których dzieci przebywają za granicą, których dzieci przebywają w większych miastach i które ze względu na to, że, że wyjechały i pracują zawodowo, niekoniecznie chcą się zajmować swoimi starszymi rodzicami. Z projektem Kalkulator Kosztów Zaniechania po raz pierwszy zetknęłam się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej wystąpiło z zaproszeniem do udziału w tym projekcie. Wiem, że było wytypowanych pięć gmin, no my się nie dostaliśmy. W dwa tysiące czternastym roku Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej ponowiło zaproszenie, no i teraz mieliśmy szczęście i właśnie przystąpiliśmy do tego projektu, podpisaliśmy umowę. Na początku, mówiąc szczerze, zachęciło mnie do udziału w tym projekcie to, że będziemy mieli modelową strategię rozwiązywania problemów społecznych. Co to jest kalkulator kosztów zaniechania, to tak na dobrą sprawę nawet nie wiedziałam. Po pierwszym spotkaniu z pracownikami Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej, kiedy przedstawili nam, o co chodzi w projekcie, kiedy przedstawili nam narzędzia, no to już byłam pewna wtedy, że zrobiłam dobrze. To jest narzędzie, dzięki któremu możemy policzyć to, co wydawało mi się, że nie jest, że nie jest policzalne, czyli możemy policzyć, jakie będziemy koszty ponosić w przyszłości, jeśli teraz nie podejmiemy pewnych działań, jeśli teraz nie będziemy walczyć z, z pewnym problemem. Instytucja polityki społecznej, a tym bardziej pomoc społeczna czy ośrodki pomocy społecznej, zajmujemy się na dzień dzisiejszy bardziej interwencją niż prewencją. Czyli pomagamy wtedy, kiedy już coś się dzieje. Na kalkulator kosztów zaniechania chce nam uświadomić, czy pokazuje nam, że jeśli teraz wejdziemy z działaniami, które Może nam się wydaje, że nie powinniśmy podejmować, czy, czy można je odłożyć w czasie, to co w przestrzeni siedmiu lat będzie się na przykład działo i jakie koszty poniesiemy, jeśli teraz tego zaniechamy. To są problemy z ustawy o pomocy społecznej, czyli problemy ubóstwa, bezrobocia, niepełnosprawności, długotrwałej choroby, przemocy w rodzinie, bezradności w rodzinach niepełnych, w rodzinach wielodzietnych, czyli katalog, katalog problemów z artykułu siódmego ustawy o pomocy społecznej. Jeśli chodzi o Sarnaki, to mamy bezrobocie niższe niż w całym województwie mazowieckim. Sporo osób y, szuka dodatkowego źródła y, dochodu, y, czy w pieczarkarniach, czy, czy w sadach, tylko dlatego, że nie ma odpowiedniego wykształcenia albo ich wykształcenie nie jest adekwatne do wymogów rynku pracy. Projekty, które realizowaliśmy do tej pory, miały na celu dać kwalifikacje osobom bezrobotnym lub podnieść ich kwalifikacje po to, żeby z nowymi kwalifikacjami, z nowymi umiejętnościami odnalazły się na rynku pracy. Po czterech latach, po pięciu latach realizacji tego projektu wiemy, że jest to możliwe, że inwestycja w człowieka, jednorazowa pomoc osobie przynosi efekty. Pomoc osobie ze strony i pracownika socjalnego, i trenera pracy, i często psychologa powoduje to, że osoba wierzy we własne siły, osoba wie, jak się ubrać i jak napisać dokumenty aplikacyjne, ma świadomość własnej wartości i nie boi się pójść, zanieść dokumentów i nie boi się porozmawiać z pracodawcą. Osoby takie, osoby z projektu, które ukończyły projekt i które w ramach przez nas realizowanych projektów podniosły swoje kwalifikacje czy nabyły nowe umiejętności, odnajdują się na rynku pracy, idą do tej pracy. Nie jest to zawsze praca może, która na początku wydawała im się, że będzie fajna, łatwa, przyjemna i, i taka, którą by chcieli wykonywać, ale po jakimś czasie przychodzą i po prostu mówią, że, że pracują, że mają własne pieniądze, że stać ich na opłacenie rachunków. I nie tylko, bo gdzieś pomału zaczynają myśleć o takich rzeczach jak wyjazdy dla dzieci, już nie ma problemu z opłaceniem, jak wyjazdy na weekendy czy wyjazdy na urlopy. Dzięki naszym działaniom, dzięki, dzięki temu, że w pewnym momencie w rodzinę czy w osobę y, zainwestowaliśmy, teraz osoby tej rodziny nie korzystają u nas z pomocy. Mamy kilka takich przykładów, z których się cieszymy, o których mówimy. Są to osoby, które przeszły różne, różne kursy u nas, y, kursy, które w pewnym momencie wydawały się, że są bardzo drogie, bo to są kwoty sześć, siedem, osiem tysięcy, ale w które w chwili obecnej radzą sobie świetnie, które do nas przychodzą i nam dziękują, które mówią, że pracują, rozwijają się i awansują, także jest nam bardzo miło z tego i wiemy, że, że to przyniesie na pewno efekty. Katalog innowacji społecznych To narzędzie, do którego mogę zajrzeć i zobaczyć dobre praktyki innych ośrodków, innych gmin, co zrobiły, jak zrobiły, jakie mają pomysły, z, które, z których mogę skorzystać, bo wychodzę z założenia, że nie ma co wyważać drzwi już otwartych. Inni ludzie też mają fajne pomysły. Czasami coś chcemy i się okazuje, że, że ktoś inny już to realizował, więc można zobaczyć, jakie mieli na przykład problemy, czy rezultaty założone zostały zrealizowane.
Mówi pani Barbara Kucharska, zastępca dyrektora Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej, kierownik projektu Kalkulator Kosztów Zaniechania.
Katalog innowacji społecznych to już taki szczegółowa część między innymi dyfuzora, czyli to wszystko, co jest najlepsze w pomaganiu. Różne ciekawe rozwiązania, które można jeszcze oznaczać systemem gwiazdek, czyli takim hotelowym określaniu, co się komu podoba, ponieważ problemem jest, co to jest dobra praktyka. Nikt nie umie znaleźć tej definicji. Myślę, że całe szczęście, że nikt nie znalazł. Bo dobra praktyka to jest to, co ludzie mówią, że się sprawdza i co lubią. No i tak chcemy, żeby ten katalog między innymi spełniał taką funkcję.
Katalog innowacji społecznych jest zbiorem informacji na temat zrealizowanych projektów aktywizująco-wspierających, różnorodnych form wsparcia, szczegółowych informacji na temat kosztów, czasu i miejsca realizacji działań, produktów i rezultatów innowacyjności. Poza standardową możliwością wyszukiwania informacji o projektach według określonych kryteriów, katalog zawiera dodatkową funkcję – ocenę społeczną. Katalog jest doskonałym miejscem promowania własnych innowacyjnych projektów w obszarze polityki społecznej. Ułatwia upowszechnienie sprawdzonych form pomagania wśród lokalnych decydentów, realizatorów polityki społecznej i odbiorców usług. Dobra praktyka może być rozumiana na dwa sposoby: jako innowacja merytoryczna, wzbogacająca modele, metody, techniki, narzędzia, standardy pracy socjalnej oraz innowacja organizacyjna, uznane za interesujące rozwiązania organizacyjne, aktywizujące współpracę służb publicznych i pozarządowych oraz generujących niestandardowość rozwiązań proponowanych w systemach lokalnego wsparcia, na przykład wsparcia dziecka i rodziny. Projekt Kalkulator Kosztów Zaniechania. Wprowadzenie innowacyjnych rozwiązań na Mazowszu w zakresie polityki społecznej w obszarze analizy kosztów braku podejmowania działań aktywizująco-wspierających. Projekt innowacyjny, systemowy, współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego, Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki.
Realizatorzy projektu: Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej, Jednostka Samorządu Województwa Mazowieckiego, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, Stowarzyszenie Radomskie Centrum Przedsiębiorczości. Strona internetowa w w w kropka k k z kropka m c p s myślnik e f s kropka p l. W następnej audycji odwiedzimy podwarszawską gminę Wiązowna i opowiemy o strategii i planowaniu rozwiązywania problemów.